Siemanko wszyscy, Marek z tej strony, Stowarzyszenie Śląska Grupa Detektorystów. Jedziemy z Adikiem i z Marcinem.
Siema. Siema.
Jedziemy do Jastrzębia. Na, na, do Jastrzębia Zdroju dokładnie, już trochę ciemno, nie wiem, czy będzie w tej kamerze widać, mam nadzieję, że tak.
Zdroju.
Stowarzyszenie Szpon, nasi znajomi robią wystawę swoich fantów, swoich rzeczy. Jedziemy ich odwiedzić. I mam nadzieję, że zostaniecie z nami. Widzimy się na miejscu.
No to wygląda, nie? Tak, tak to wyglądało.
Dojechaliśmy, idziemy zobaczyć. A tu ludziów, autów. Patrzcie, ile tu jest ludzi. To my tu wejdziemy za godzinę chyba.
Chłopakom pogratulować im, popytać się, jak to się stało, że artefakty znalazły się właśnie tutaj, dzisiaj na tej sali. Dzisiaj na tej sali, a w niedalekiej przyszłości mam nadzieję, że na sali w Muzeum Miejskiego w Jastrzębiu-Zdroju.
Tu jest tyle ludzi.
Jeszcze raz wielkie brawa dla Stowarzyszenia Szpon.
Jeszcze zapraszamy, są grupy rekonstrukcyjne. Warto z nimi zdjęcia porobić, bo naprawdę mają stroje ze swojej epoki drugiej wojny światowej i naprawdę świetne zdjęcia będą z nimi.
Zapraszamy.
A my bez garnitura. Się może ludzie rozejdą, podjedziemy do Adama, to pogadamy, ale to w wolnej chwili. Tu Lucek przygotowywał wszystko. Spodziewaliście się tyle ludzi?
Oj, chyba nie, powiem ci, że
Chyba nie, nie? No i Rafał jest. Siemano. My się spóźnili na otwarcie, nie? No ale...
jeszcze chwilę potrwa, także.
No, nie, nie śpieszy nam się do nim na razie. Siema.
Idę, idę.
Patrzcie, jak on się spocił. Potem z nim pogadamy. Pokażemy wam, co oni tu powystawiali za fajne rzeczy.
Ja cię nie widziałem.
Bo ja wszedłem bocznym wejściem, siemasz. I co?
Dobrze, ciepło.
Ciepło, no widzę się, brałeś kurwa pod szyję ludzi, spodziewaliście się?
Mega, no nie spodziewałem się tyle ludzi.
My też nie, dlatego weszliśmy bocznym wejściem, także. Dzień dobry, dzień dobry.
Siema, siema.
Co tu fajnego? Co tu fajnego jest? Wiesz co to jest? To, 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 wiesz co to jest?
Same fajne rzeczy mają.
To jest mina, człowieku. Nie wiem, czy to nie jest pierwszowojenna przeciwpiechotną.
Nie, to jest taką wyszukiwała taką sowa.
To tak, w tym Wietnamie jak było, nie?
No, do góry, nie?
Też masz tyle w domu?
Nie takich, nie takich.
Nie takich, nie takich, nie tyle. Patrzcie, ile tego nazbierali. Ty, a to jest ten granat F jeden, co był w butelce w kieszeni u Rafika.
Ja, ja. No niezły zbiór.
Fajnie, świetną wystawę zrobili chłopaki. Potem dziś Adama złapiemy w wolnej chwili jeszcze.
Robi wrażenie.
Cich, cich, cich. Patera, pa, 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 pa.
Co tu jest w ogóle? Siema.
Siemano.
Siema.
Dojechałeś?
Siemano.
Dojechałem, stary, i później na dół na dzwoneczki.
Na dzwoneczki?
Taka wystawa też.
Tak?
Piękna, no.
To pójdziemy. Fajnie, że są jeszcze zdjęcia. Zobaczcie, można zobaczyć na zdjęciach, jak to wyglądało, z czego korzystali. Pewnie co drugie słowo będziemy słyszeć.
Zobacz, że ten, e, nie, widzieli, że po, powódź mnie dotkła, to dali dla Polonia. Ty, ale przewystawa.
To ty mnie nie porobisz?
Nie, bo w poziomie nagrywam, nie, nie nagrywam w pionie.
Patrz, jak fajny czołg dla
Ale to też bandytą zakopane w ziemi. Pierniczy. Urpak. Mają.
A miała przyjść chyba tak prawie. Gdzieś. Tu mamy parę replikę ura. Jest prezes, doszedł. Tyle ludzi.
Ciśnienie, ciśnienie skacze jeszcze, ledwo dzisiaj badania przeszedłem, ale jest okej.
Nie?
No.
No dobrze.
Ale dziękuję, że przybyliście, dla mnie to jest naprawdę miło i, i to jest właśnie bezcenne.
No jak u nas słowo droższe pieniądze.
I zawsze powiedziałem, że jest wzorowa zawsze, kurde, postawa z wami i to w lesie, to dla mnie bezcenne jest kopanie.
Oglądamy do końca, ludzi sporo, widzę, że jeszcze w kolejce czekają.
Jeszcze w kolejce jest masa, brak, brak, te, też się cieszymy, że ten, coś innego chcieliśmy zrobić.
Ci robi wrażenie wystawa, no super.
Yy, zainspirowało mnie to zdjęcie właśnie z kościotrupem. To powinno być M G T oryginalna, nie? Mamy replikę, ale też tak właśnie pole minowe takie chcieliśmy zrobić, nie? Co, coś innego, nie?
No jasne, że jest coś innego całkowicie.
Na, na szybko budowaliśmy skrzynię tą, na ura. Wszystko jest takie oryginalne wymiary są właśnie z tym.
Pięknie. Lecimy dalej, bo kółeczko musimy zamknąć, potem pogadamy.
Leci. Jasne.
Dobra, idę się z chłopakami przywitać.
Pójdziecie z tapiku?
O, cześć!
Siema!
Następny patrz. Siemano.
Dobra, dawaj Mareczku, dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, czekaj, bo tu będzie nam opowiadał. Przepraszam, przepraszam. Proszę, proszę. Idziemy, idziemy.
Tu jest nasza wnęka.
No albo grubo, albo wcale, nie? Słuchajcie, mówią.
Jasne.
No co my możemy wam powiedzieć, no. Zapraszamy do Jastrzębia do kiedy?
Dwa miesiące, słuchaj, no marzec, dwudziestego marzec chyba jest zakończenie, także do tego terminu musicie się sprężyć na spokojnie, w godzinach oczywiście urzędowania, także to już nie będą takie godziny wieczorne, no.
Tu macie, macie okazję przyjechać, zobaczyć to wszystko na własne oczy.
A widzę, że jesteś tam.
A widzę, że jestem.
Oświetlam całe godło tą łysiną. <laughs> Tak się śmiali ze mnie, kurwa, nie?
Pewnie, nie? Ekstra, idziemy jeszcze dalej tam.
No jedź, jedź, tą naszyweczkę, przypominam się.
Jedziemy, jedziemy. Mam, mam. No i widzicie, fajnie tutaj przyjechać, pogadać, spotkać się. Potem jeszcze zostajemy na afterku.
Maski część w większości wykopana, nie? Od chłopaków.
Opowiadaj.
No nie, co będę tam opowiadał, ja się, się nagadałem dzisiaj.
Ty, ty, nie, ty nie opowiadaj, ty masz zapraszać. Do kiedy? Wszystko.
Słuchajcie, wystawa Pasja, his, Historia, Eksploracja jest do dwudziestego ósmego marca. Zapraszamy właśnie na indywidualne prelekcje, bo tak samo można się skontaktować z Mokiem i przy, przychodzić i będziemy właśnie na temat żelaznej śmierci opowiadać, na temat masek, tematy historyczne jak najbardziej. Do dwudziestego ósmego marca od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej. Więc zapraszamy.
Padajcie. Nie zatrzymujecie, bo cię gonią następni.
A nie, to nie eksponat. Siema. To ludzi dużo, nie?
Pozdrawiam wszystkich.
No, pozdrawiaj, zapraszaj i zachęcaj.
Zapraszamy.
A my już wychodzimy, tu robimy miejsce innym, a potem jeszcze się włączymy. A, a będziecie w Kołobrzegu, ja?
Ale raczej Oczywiście. Jasne, na tą chwilę.
A co my tam będziemy robić w tym Kołobrzegu? Poszukiwać, po... integrować się.
Dokładnie. Będzie zlot integracyjny.
Ale Jacek, żeś tam mina miał nie tego, nie? A mina twoja tak niepewno była na ta integracja. Nie, fajnie będzie.
Bo ja nie z tych.
My z tamtych, nie? My jedziemy grzecznie szukać.
Dokładnie, nie?
Po, podobno, podobno kul armatni. Kule armatnie i te sprawy, nie?
Kule armatnie. A co niektórzy się nawet i kąpią.
Ja już nie.
U was też? Bo u nas też się kąpią.
Patrzcie.
Przekazywuję?
Nie wiem, wam się bardziej...
Tam leżał.
Ale wyście są żadni, nie? No to jak wystawa, nie? To były już dzwoneczki.
Teraz.
Były militaria. Teraz są kamienie?
Kamyczki.
Kamyczki, patrzcie.
Na zdrowie. Zdrowie na budowie.
Ten to wszystko chlor wypije. Dobre jest.
Tylko ja nie wiem, czy ta kamera to odda. Ja już wiem, że ta kamera tego nie odda. Czekajcie, przełączę na drugą.
Sprawdzę, czy mi się nie zmienił, ale chyba nie, bo to zmieniłem do siebie to. Co to jest?
Ametyst.
Który?
Tu kolega to szlifuje osobiście.
Te fioletowe to są ametysty. A
No dobra, słuchajcie, i tak to wyglądało. Piękna wystawa, jeszcze raz wam pokażę. Teraz już jest mniej ludzi. Jeżeli macie ochotę, to zapraszamy do Jastrzębia. Na pewno oni będą tutaj do marca wystawiać od poniedziałku do piątku, także was zapraszamy. Idziemy jeszcze poszukać Adama, żeby się pożegnać. Akurat wpadły... Wtedy wpadły dziki w polu. Mariusz z Watahy wpadł. Fajnie pogadaliśmy. Michał je, Michał je grochówkę z filiżanki, udaje, że szlachta, nie? No wiecie. On udaje, on po prostu udaje, a tak na dobrą sprawę tam grochówka ma, nie? Ale to nieważne, nie? Także tak to wyglądało. Tu macie teraz całej okazałości ula, czekaj. No, już zjadł te mięso i została sama woda. <laughs> Zobaczcie, jakiego ura ma pięknego mają.
Naprawdę warto wpaść zobaczyć. Dobra, słuchajcie, my już się żegnamy. Adaś, bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Wiem, wiem, wiem.
Dzięki za przybycie.
Bardzo fajnie było, piękna wystawa.
Wszystko wiem.
Zapraszamy jeszcze raz.
Śledzę to, wiesz, byłem w Cieszynie też, ale niestety później,
W Kołobrzegu
W terenie.
bo mnie zalało, no.
chyba, albo wcześniej na pewno gdzieś.
No,
Idziemy testować tereny.
Wiesz, miałem zapłacone wszystko, no, ale jak to widziałem, jedno wielką.
musimy stestować tereny, a potem widzimy się w Kołobrzegu, będziemy mieli podsumowanie wspólne, także dzięki, że byliście z nami, trzymajcie się, pozdrawiamy. Jadymy Durś, hej.